Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Motonacji. Dziś pokażę Wam, gdzie znajduje się skrzynka bezpieczników w samochodzie marki Mercedes, Mercedes A klasa, model W168. Zanim zaczniesz oglądać ten film, zasubskrybuj kanał i nie zapomnij kliknąć dzwoneczka, by być na bieżąco ze wszystkimi materiałami. Skrzynka bezpieczników znajduje się pod podłogą pasażera, tak jak widzicie. Ściągamy dywan. Tutaj jest klapka, pod którą znajduje się akumulator oraz skrzyneczka z bezpiecznikami. Odkręcamy tą śrubę plastikową, ściągamy podłogę. Tu jest jeszcze taka osłona, którą również ściągamy i jak widzicie, skrzynka bezpieczników znajduje się tutaj, tuż za akumulatorem w naszym samochodzie. Kolejna skrzyneczka znajduje się po tej stronie, jak tu uchylimy drzwi. Tu jest taka skrzyneczka. Dokładnie. I bez problemu znajdziecie sobie tutaj wszystkie bezpieczniki w waszym samochodzie. Dzięki za oglądanie. Zachęcam do dawania subskrypcji, łapek w górę. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się szerokości.